Nad Soliną powinien powstać Centralny Ośrodek Sportów Olimpijskich, zarówno dla olimpijczyków w mundurach, jak i cywilnych. Ten ośrodek w chwili obecnej wymaga dużego remontu. A to byłaby nasza oferta, między innymi Ministerstwa Obrony Narodowej, dla tych wszystkich, którzy mają wypoczywać tu nad Soliną. To będzie wzbogacenie oferty tej turystycznej tego naszego regionu Podkarpacia.
W czasach P R L u to miejsce tętniło życiem. Tu był ośrodek dla wyższych oficerów, przebywali goście z zagranicy. Dzisiaj to miejsce jest troszeczkę zrujnowane, a miejsce jest przepiękne. Tutaj mógłby powstać ośrodek przygotowań olimpijskich, centralny ośrodek sportu. Tu jest bardzo duży obszar, na którym wszystko jest zlokalizowane, brakuje drobnego takiego wyposażenia sportowego. Dlaczego, takie pytanie można zadać, dlaczego wydajemy pieniądze publiczne na wszystkie związki sportowe, jak tutaj moglibyśmy mieć na Podkarpaciu ośrodek, w którym można by przygotowywać naszych sportowców, osiągać sukcesy, medale olimpijskie, mistrzostwa świata. W tym miejscu znajduje się cała infrastruktura, znajdują się hala sportowa, basen, hala duża przygotowań takich, o, gabinety masażu, więc praktycznie tutaj prak-, ten ośrodek pod względem infrastruktury jest przygotowany, wymaga tylko drobnego remontu.
Niekoniecznie federacje piłkarskie i inne muszą lokować swoich zawodników w ośrodkach innych. To jest własność państwa. W ośrodku wypoczynkowym Jawor, tu nad Soliną, mógłby być piękny ośrodek wojskowy przygotowań olimpijskich, ale i nie tylko.